Okej, a teraz troszeczkę inna perspektywa i praktycznie ostatnie pytanie. Jakie są wasze perspektywy w Holandii na przyszłość? A zostajecie na tym, co macie, czy podążacie dalej w kierunku jakiegoś rozwoju, a nie siedzenia?
No myślę, że mamy na to cztery miesiące. Znaczy nie cztery miesiące i szukamy czegoś nowego, tylko w międzyczasie. Wracamy do, z pracy, szukamy czegoś i na pewno to będzie mieszkanie, będziemy chcieli, będziemy starać się o meldunek
Mm, tak, żeby być y, rezydentami Holandii, żeby y, nie zatrzymać się w miejscu, w którym powiedzmy jesteśmy teraz obecnie, bo nasz wyjazd y, tutaj był też zainicjowany tym, że mogliśmy wziąć psa z Polski. Nie chcieliśmy go zostawić w Polsce, właściciele wyrazili chęć, żeby piesek z nami przyjechał, dlatego to była szybka decyzja. Mówię, Kara, słuchaj, mamy mieszkanie, w miarę cenowo to wychodzi, no i pozwolili nam na psa, więc jeżeli mieliśmy już mieszkanie, to mieliśmy jakiś start. Z pracą nie było problemu, dlatego wszystko fajnie właśnie się ułożyło, nie? Dlatego to była taka szybka decyzja, no i miejmy nadzieję, że dobra. A z, z rozwojem, tak, z rozwojem osobistym, no na pewno będziemy...
perspektywami. W przyszłości chcemy mieć swoją firmę.
Yy,
Ja bym chciała założyć salon fryzjerski, może w tym czasie akurat się podszkolę z języka holenderskiego i angielskiego, wtedy nie będzie problemu dogadania się z klientem.
o,
Myślę, że y, myślę, że ambicje mamy i to bardzo duże, bo jesteśmy osobami niepalącymi, nie pijącymi i tak naprawdę przyjechaliśmy tutaj nie balować, tylko żeby popracować i to ciężko, więc mamy szerokie plany na ten rok, na przyszły rok.
tak, mamy też możliwości, no.
Myślę, że się uda. Jeżeli czegoś bardzo chce, chcemy, to zawsze się uda.
To zawsze się uda, nie? No. Na pewno poroz- porobimy sobie różne uprawnienia, yy, spróbujemy załatwić kurs języka angielskiego, holenderskiego, powiedzmy, żeby móc jakoś się rozwinąć, żeby iść dalej w tym kierunku. Spróbujemy sobie załatwić tu auto na miejscu, wyrobić numer B S N. Yy, Też nie będziemy się zastanawiać, jeżeli będzie możliwość otwarcia własnej firmy tutaj, jeżeli będziemy mieli możliwość yy, prawnie przede wszystkim, żeby było wszystko dociągnięte. Myślę, że tutaj Ariel nam też pomoże w tym.
Damy radę.
<laughs> Damy radę.
Czyli rozumiem, że chcecie się zarejestrować oficjalnie Wtedy uzyskać nie do końca B S N, tylko SOFI, bo wtedy już jest
Sofii.
Sobie.
social number.
Aha.
Aha.
Teraz macie mm, Burgmaster, czyli numer ten pierwszy na cztery miesiące. A jak się rejestrujecie, macie już SOFI. Tak to wygląda w Holandii.
Aha, widzisz, czyli jednak jest jeszcze tak do końca, no nie wiemy, jak to wygląda, ponieważ jeżeli ktoś podejmuje pracę przez biuro, to tak naprawdę nie interesuje go nic.
No właśnie. No.
Dostaje termin, dostaje busa pod dom, z naszej strony zawożą go do pracy, do biura, załatwiają mu numer Sofii, załatwiają mu mieszkanie.
Zawożą go do biura.
Yy, jedynie co go interesuje, to jedzenie na tydzień, powie- ponieważ po tygodniu już ma pierwsze pieniądze. No z naszej strony to było inaczej, ponieważ wszystko mu się no, spoczywało na naszych barkach, więc tydzień w Polsce był intensywny, wszystkie załatwianie dokumentów, załatwianie transportu, załatwianie pieniędzy, no i tu się okazało, kto tak naprawdę wyciągnie dobrą rękę, ponieważ no, z tysiąca znajomych możemy powiedzieć, że pomogły nam dwie, trzy osoby. Także
No, z tym jedna nieznajoma.
jedna nieznajoma, no.
Dzięki serdeczne i do usłyszenia.
Pozdrawiam.
Pozdrawiamy.